Jesteśmy w okresie pozbiorczym w sadach jabłoniowych, ogólnie w sadownictwie w tym momencie. Spotykamy się z agronomem panem Tomaszem Fudała, aby porozmawiać o potrzebach, jakie teraz są, jeżeli chodzi o glebę naszych roślin pozbiorczo. Panie Tomaszu, co po zbiorach? Co sadownicy pierwszy krok po zbiorach nawożeniowego powinni zrobić?
Po zbiorach powinniśmy się skupić w sadzie na, na nawożeniu uzupełniającym potasem, wapniem, no i, i siarką. Na tych trzech składnikach bym się skupił na jesieni przed nastaniem zimy.
Moment posypowy to jest, kiedy jeszcze są liście na drzewach, czy jak spadają liście na drzewach? Kiedy powinni wykonać taki zabieg produktem jakimś tutaj?
No, pewnie w zależności od tego, jaka skala sadu też i ile czasu wystarczy, ale możemy zacząć spokojnie jeszcze, jak, jak liście są na drzewach i, i kontynuować to do, no, do praktycznie do, do opadów śniegu wręcz nawet bym powiedział.
Mhm. Mhm. Pierwszym kluczowym dawkowaniem to pewnie jest analiza gleby, tak? Czy są jakieś standardy, jeżeli chodzi o dostarczanie tych pierwiastków?
Nie, no myślę, że zacznijmy od analizy gleby. Każdy liczy teraz, ile, ile mu zostaje z prowadzenia sadu, więc zacznijmy od analizy i, i wtedy yy, możemy oscylować w dawkach.
Czy Państwo mają w swojej ofercie jakiś produkt taki typowy, powiedzmy teraz, na zabiegi posypowe pozbiorczo?
Tak, mamy, mamy, yy, mamy nawóz VERVACTOR, który łączy w sobie właśnie połączenie potasu, siarka, yy, siarki, wapnia i, i sodu. Te, te pięć składników tutaj występuje. Yy, potas mamy w formie niskochlorkowej, czyli też yy, wprowadzamy nawóz, który nie będzie stresował drzew, stresował też środowiska glebowego.
Okej. Mhm. Mhm.
Mamy tutaj siarkę w formie siarczanowej, też delikatną dla otoczenia, dla, dla gleby.
Mhm.
No i wapń, który będzie też stopniowo dokarmiał rośliny wapniem i, i usztywniał młode pędy.
Dobrze, no to to jest kluczowe po zbiorach i taka na tym się też kończy, jeżeli chodzi o nawożenie, tak? Po czym mamy zimę i startujemy znowu na wiosnę.
Dokładnie.
No i jest wiosna i co wtedy? Co jest wtedy najbardziej niezbędne? No bo sypiemy tak naprawdę, kiedy jeszcze ta wegetacja nie ruszy, żeby te składniki wszystkie pokarmowe się tam faktycznie w, gleby, w glebie dostały i w momencie, kiedy wegetacja rusza, te składniki były dostępne. To co wtedy jest najbardziej istotne dla sadów jabłoniowych?
Każdy sadownik będzie się skupiał na, na N P K, czyli azot, fosfor, potas, ale warto nie zapomnieć o pozostałych makro i mikroskładnikach.
Aha.
I, i tutaj wychodzimy na potrzeby sadowników z ofertą, z naszą nowością w ofercie, z nawozem POLIHALIT Complex, który łączy w sobie azot, fosfor, potas, dodatkowo siarkę, wapń i sód, a jest wzbogacony o zawartość mikroelementów i, i mamy tutaj bor, cynk, żelazo i mangan.
Okej, i tutaj dawkowanie jest w jakiej gramaturgii, jeżeli chodzi na hektar?
Zaczynamy przede wszystkim od, od potrzeb roślin.
i od tego, jak wysoko jest to plonujący sad, ale dawkowanie od trzystu kilogramów w górę do sześciuset, ośmiuset, jeżeli byłby to sad intensywnie prowadzony i, i wysoko plonujący.
Mhm. A czym po, produkt POLIHALIT Complex wyróżnia się na tle innych produktów, załóżmy?
Ma kilka składników, których ciężko spotkać w innych produktach.
Mhm.
Mamy wapń, mamy siarkę, sporą ilość siarki, ale bezpiecznej dla rośliny.
Mhm.
Mamy fosfor w stu procentach rozpuszczalny w wodzie. No i mamy najwyższe zawartości mikroelementów, przede wszystkim boru, boru i cynku. Wyróżnia się ten nawóz również tym, że jest zrobiony na bazie polihalitu. Ten sam minerał występuje w VERVACTORze również, a, a polihalit jest to bardzo specyficzna substancja, specyficzny surowiec, który łączy w sobie połączenie właśnie siarki, potasu, wapnia, sodu. Daje nam takie możliwości, że składniki uwalniają się stopniowo dla otoczenia, więc też okno aplikacji mamy dużo szersze, możemy wcześniej wjechać, wykorzystać zasobności wody po zimie do rozpuszczenia składników, do rozpuszczenia nawozu. Sam minerał wprowadza formę bezchlorkową potasu i formę siarczanową siarki, czyli bezpieczne i dobrze pobierane przez rośliny formy składników.
Mhm. Który moment jest kluczowy na zastosowanie go w sadach? Kiedy tak naprawdę? Ile, nie wiem, dni, tygodni przed rozpoczęciem wegetacji sadownicy powinni posypać?
Powinniśmy nawóz zaaplikować przed ruszeniem wegetacji zdecydowanie, ale nie ma tutaj tak stricte wyznaczonego terminu, gdzie, gdzie później już nie da efektu. Część składników uwalnia się dosyć szybko, w ciągu dwóch, maksymalnie trzech tygodni, a część dzięki właśnie polihalitowi uwalnia się stopniowo, dokarmia roślinę w pierwszych i kolejnych tygodniach wegetacji, więc też to okno aplikacji dosyć szerokie mamy tutaj.
Mhm. A co pan powie na to, żeby sadownicy, załóżmy, podzielili sobie to na dwa dawkowania? Bo często spotykam się z takim, e, z taką praktyką sadowników, że dzielą część nawozów na dwa zabiegi, czyli na przed ruszeniem wegetacji daną dawkę dają, no i później w trakcie już ruszenia wegetacji. Czy to też jest u Was wskazane, czy raczej byście się skupiali na tej jednej dawce na początku sezonu?
Myślę, że można byłoby się pokusić o, o podzielenie tej dawki, ale szczególnie w przypadku sadów, które mają nawadnianie.
Okej.
Bo tam jesteśmy uniezależnieni od opadów i od tego, jak te składniki będą się rozpuszczać, a wiemy, że wiosny zdarzają się suche ostatnie lata i wody brakuje, więc jeżeli jest nawadnianie, to jak najbardziej można podzielić.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nie, aplikowałbym całość z wyprzedzeniem.
Gdzie sadownicy mogą dowiedzieć się więcej na temat tego produktu lub też nabyć ten produkt?
Zapraszamy przede wszystkim do, do sieci naszej dystrybucji, ale jak również odsyłam na naszą stronę internetową. Tam można uzyskać informacje odnośnie nawozu, odnośnie gdzie można go nabyć i tego, i kontaktu do, do agronomów, którzy też pomogą.